Już możemy.
Momencik, jeszcze nie.
A, przepraszam. To nie ma.
Jak chce pan patrzy, gdzie panu wygodnie. Dobra. Czy moment. No to ja też już możemy. Jak jesteście gotowi, to.
Tak. Dobrze. Tak możecie.
Witam Państwa na konferencji prasowej Konfederacji. Ja nazywam się Mariusz Martynowicz, jestem przedstawicielem Konfederacji Polskiej. Ze mną jest pan Maciej Truchel, jest przedstawicielem klubu Konfederacji. Tematem naszej dzisiaj konferencji prasowej jest bardzo ważny temat: planowane zmiany w Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Te zmiany projekt ustawy do Sejmu. Co oni chcą tam zmienić w tej Konstytucji? Pierwszy punkt. Nie było dyskusji ogólnej na temat projektowanego projektu ustawy. Procedowanie zmian konstytucyjnych bez wprowadzenia wysłuchania publicznego. Kolejna rzecz. Rząd wprowadza na poziomie konstytucyjnym mechanizmy umożliwiające konfiskatę majątku bez wyroku sądu, bez odszkodowania na podstawie domniemania. Proszę Państwa, ja może przeczytam dwa punkty, które chce wprowadzić do naszej konstytucji. To jest tak. W artykule 216 ust. 5 ten punkt ma mieć brzmienie. Nie wolno zaciągać pożyczek lub udzielać gwarancji i poręczeń finansowych, w następstwie których państwowy dług publiczny przekroczy 3/5 wartości rocznego produktu krajowego brutto. I teraz przy obliczaniu relacji państwowego długu publicznego do wartości rocznego produktu krajowego brutto nie wlicza się zaciągniętych pożyczek ani udzielonych gwarancji i poręczeń, który by brzmiał: w razie zbrojnej napaści na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej lub zbrojnej napaści na terytorium innego państwa powodującej bezpośrednie zewnętrzne zagrożenie Rzeczypospolitej Polskiej lub jej porządku publicznego, majątek, który znajduje się na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, może zostać przejęty przez Skarb Państwa z mocy prawa, proszę Państwa, i bez odszkodowania w przypadku, gdy można domniemywać, Że majątek ten jest wykorzystywany lub może wykorzystany w jakiejkolwiek części do finansowania lub wspierania w innej formie tej napaści lub działań z nią związanych. Czyli można powiedzieć, że na podstawie domniemania rząd będzie mógł zabierać każdy majątek każdego obywatela na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Jesteśmy przeciwni oczywiście temu i stanowczo sprzeciwiamy się procedowaniu takiej ustawy. Myślę, że procedowanie w ogóle, wniesienie projektu takiej ustawy do Sejmu zbliża nas już nie do PRL-u, tylko myślę, że to już bardziej może już nawet system chyba stalinowski, gdzie na podstawie jakiegoś donosu zabierano ludziom majątki i osadzano w więzieniu. Dziękuję bardzo.
Można zapytać?
Tak, proszę pytania.
To się znajduje w porządku obrad?
Tak, to będzie jutro procedowane. Na najbliższym posiedzeniu Sejmu, czyli jutro, pojutrze i w piątek.
Zmiana w Konstytucji?
Słucham?
Ja nie słyszałem, powiem szczerze.
Tak. Tak.
Sprawdzę.
Proszę bardzo, można sprawdzić. Na jutro to jest, jutro jest, zaczyna się trzydniowe posiedzenie Sejmu. Jest planowane właśnie procedowanie tej ustawy.
Jak się ustawa nazywa? Pamięta pan?
To jest ustawa numer 3180. Ale nazwy to teraz panu nie powiem.
Okej, dobra, już wiem.
Druk numer 3180, także
Czy nie za późno robicie to, skoro jutro ma być procedowana, to dzisiejsza konferencja nie jest już za późną konferencją, za późnym działaniem?
można było, tak, można było to troszeczkę wcześniej zrobić, ale myślę, że każde działanie jest ważne. Dziękuję bardzo.
Dajcie państwo, panowie, dobra? To ja zrobię zdjęcie.